Ponad 50% naszego obszaru to są użytki rolnicze.
Piotr Harasim, witam w barwach Warmii i Mazur w naszym kopernikowym studiu Gustaw Marek Brzezin, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jak ważnym partnerem dla rolników jest samorząd województwa?
No myślę, że spełniamy ważną rolę, jeżeli chodzi o wsparcie, ale też i kreowanie tego działu gospodarki, który jest nam dany z natury. I tutaj staramy się nie tylko poprzez inteligentną specjalizację, produkcja zdrowej żywności, ale również sfinansowanie pewnych działań w zakresie infrastruktury, w zakresie wsparcia rozwoju obszarów wiejskich, tą całą produkcję rolniczą, okołorolniczą poprawiać. Przykład to właśnie dyspozycja pieniędzy unijnych. To jest ponad 360 milionów złotych, które w tym okresie programowania mieliśmy w dyspozycji i w zasadzie już prawie w całości są one wykorzystane. To są kwestie infrastrukturalne, wodociągowe, kanalizacyjne. To jest też kwestia uaktywnienia programu tak zwany Lider Plus, gdzie lokalne, można powiedzieć, strategie są realizowane przy wsparciu unijnym. Także udaje nam się w całości wdrażać te pieniądze. Liczymy, że jeszcze dostaniemy jakieś bonusy z tych obszarów Polski, gdzie te wykorzystanie nie jest tak dobre jak u nas.
Wsparcie z budżetu województwa to różnego rodzaju granty i konkursy. O to chciałbym tutaj też dopytać. One są skierowane do mieszkańców obszarów wiejskich. Powiedzmy trochę szerzej o tych przedsięwzięciach realizowanych z właśnie grantów, konkursów.
Tak, to prawda. Oprócz tych pieniędzy unijnych również angażujemy środki z budżetu. Jest to w skali roku około 1 miliona złotych. Różne granty, bardzo ważne, granty sołeckie, więc często te, które jakieś drobne inwestycje przy wsparciu z naszych pieniędzy tutaj województwa i wsparciu lokalnych samorządów mogą być realizowane, budują społeczność w aktywności, ale też powodują taką sytuację, że są załatwiane podstawowe sprawy, które często są bolączką tam gdzieś w oddali, na wsiach, gdzie ludzie mieszkają. Ale oprócz tego są jeszcze granty związane z aktywną wsią Warmii, Mazur i Powiśla. To też jest delegacja środków na działania właśnie na terenach wiejskich. Mamy granty dla kół gospodyń. Po raz pierwszy w tym roku pilotażowo realizowaliśmy ten projekt i był on bardzo dobrze zauważony i myślę, że w następnych latach będziemy to poszerzać. Mamy również granty dla działkowiczów, to bardziej może w obszarach miejskich, ale dzisiaj działki stanowią też duże zainteresowanie całej społeczności lokalnej, bo tam można u siebie odpocząć, a też w jakiś sposób zagospodarować zdrową żywność. Też w tym roku uruchomiliśmy granty o charakterze takich profesjonalnych lokalizacji stacji meteorologicznych. Jest to wymiar i cel taki, żeby przynajmniej w każdym powiecie taka stacja się znalazła w naszym regionie, bo to przy wszelkiego rodzaju wnioskach czy przewidywaniach pogodowych, czy określaniu
Takie działania zapobiegające skutkom, podejrzewam, suszy na przykład.
tak, suszy, czy różnych kwestii opadowych, gdzie też trzeba starać się o jakieś preferencyjne kredyty czy wsparcia, to jest naprawdę bardzo potrzebne. Także na pewno widzimy rolnictwo jako jedną z głównych gałęzi regionu, gałęzi gospodarczych.
Czy możemy już zaprosić na tegoroczne dożynki?
Tak, zdecydowanie zapraszamy na tegoroczne dożynki, które odbędą się tak jak zawsze w Olsztynku, przy pełnej tutaj obsadzie uczestników, biesiadników dożynek, przy udziale też na początku we mszy świętej. Chcę podziękować ludziom, rolnikom za pracę, Panu Bogu za opiekę nad całą tą fabryką pod gołym niebem, przecież uzależnioną bardzo mocno od natury. No i oczywiście być w takiej nadziei, że minie nas trudna sytuacja pandemiczna, ale też przede wszystkim, że uhonorowanie pracy rolnika będzie bardzo powszechne, bo znane jest staropolskie przysłowie, że od myszy po cesarza każdy żyje z gospodarza. Także wielkie już dzisiaj podziękowania dla wszystkich, którzy zajmują się i obsługują rolnictwo, dla hodowców, dla działkowców, dla pszczelarzy i serdecznie zapraszamy na wojewódzkie dożynki do Olsztynka, tak żebyśmy mogli uhonorować pracę rolników.
Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv. Gustaw Marek Brzezin, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego, był Państwa i moim gościem. Piotr Harasim, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.